Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w rozmowie Echo24. Moim Państwa gościem Jarosław Obremski, wojewoda dolnośląski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie wojewodo, od katastrofy na Odrze, no minie zaraz rok, minął niemalże rok. Wiemy, co się stało na tej Odrze, to znaczy, że jeżeli chodzi o przyczynę zasolenia, no to były to po prostu zrzuty, ścieki. Powinna być ostra reakcja ze strony rządzących, to znaczy na przykład cofnięcie pozwoleń, sprawdzenie tego, zweryfikowanie. To w jakim stopniu było, no ale jednak żadne pozwolenia wodnoprawne nie zostały cofnięte. Jak pan sądzi, jak to powinno się zmienić?
Generalnie się z podstawową tezą w tym pytaniu nie zgadzam. To znaczy w tej chwili nie, nawet nie o to mi chodzi.
Że nic się nie zmieniło.
Chodzi o rzecz związaną z zasoleniem. Mianowicie w tej chwili mamy pewien problem poznawczy, ponieważ w sierpniu stwierdziliśmy, że jedną z głównych przyczyn może być kwestia zasolenia.
Mhm. Są na to raporty rządowe między innymi.
Tak, natomiast w tej chwili to, co obserwowaliśmy w Czernicy, ale też na jednym ze zbiorników na Opolszczyźnie, pokazuje, że algi wydzielają toksyny, mimo że zasolenie jest stosunkowo niskie. W związku z tym musimy na nowo weryfikować kwestie, jakie są przyczyny.
Mhm.
Na pewno dodatkowym elementem, który będziemy musieli bardzo mocno badać, ale to też było w tym raporcie, to jest ten stosunek azotu do fosforu, czyli naturalnych czynników, którymi się żywią algi. Natomiast no, mi jest coraz bliższa taka teza, że niestety mamy do czynienia z bardzo inwazyjnym gatunkiem, że te algi są rzeczywiście bardzo agresywne.
Mhm. No to wiemy, rzeczywiście.
I nawet jak rozmawiałem w ministerstwie, to oni ściągnęli wszelkie możliwe dane i są w kontakcie z wszystkimi możliwymi naukowcami. Na przykład nawet mróz ponoć na Syberii tych alg, jak się zagnieździły, nie wyeliminował.
Mhm.
Jest złe doświadczenie z Teksasu, z Anglii, z Danii, z Norwegii, bo ministerstwo jest w ciągłym kontakcie z tymi, którzy próbują coś z tym zrobić. Jest jakaś jedna metoda zabicia alg, ale ona jest bardzo inwazyjna i ona jest możliwa tylko i wyłącznie na zamkniętych zbiornikach.
Mhm. No to tutaj, jeżeli chodzi o rzekę.
I to jest perhydrol, czyli to jest stężony nadtlenek wodoru, czyli no taka, bym powiedział, stężona woda utleniona.
Mhm. Mhm.
To jest dobry preparat, ponieważ on się rozkłada do bezpiecznych rzeczy, do wody i tlenu, natomiast zły, że on jest no, bardzo agresywny i on, przypuszczam, nie tylko na algi by działał.
Tak, po tej katastrofie chyba nie możemy sobie na to pozwolić.
Ale rzeczywiście to jest jak gdyby, ale to jest jak gdyby, nie, bo to i tak czy siak, to i tak dotyczyłoby zamkniętych zbiorników, że no, na przykład zamykamy, widzimy, że coś na tym zbiorniku już się dzieje bardzo złego, dokonujemy jak gdyby takiego wyboru, żeby w tym miejscu wyeliminować.
I to też kwestia zamkniętych zbiorników oczywiście. To przede wszystkim. Mhm. Mhm.
No bo jaką ja mam w tej chwili sytuację na Odrze?
Mhm.
Taką, że oprócz Czernicy, gdzie rzeczywiście mieliśmy, no to znaczy tendencja jest zniżkowa bardzo, ale raczej mamy w tej chwili podejrzenie, że to, co wyławiamy, to jest po kilka sztuk, to są te ryby, które zdechły już jakiś czas temu.
Kolejne śnięte ryby. Mhm. Ale jest, prawda? Mhm. Mhm.
Tym niemniej jednak to nas martwi, bo tam się żaden parametr z wcześniejszymi nie zgadzał.
Mhm.
Z drugiej strony na Bajkale póki co nic się nie dzieje.
Mhm.
I w tych badaniach naszych ilościowych nie stwierdzamy istnienia tej toksyny i tej algi. Tak samo w innych miejscach. Pewno ja patrzę z jednym elementem optymistycznie, na jeden element optymistycznie, że jednak rok temu w głównym nurcie Odry myśmy nie mieli de facto śniętych ryb. To, co się złego działo, to się działo na starorzeczach.
Tak.
I na razie, no bym powiedział, nie jest to jakaś wielka skala, no ale te ryby zginęły tylko i wyłącznie w Czernicy.
Mhm.
No i teraz stoimy przed pewnym bardzo trudnym dylematem, ponieważ każde z tych rozwiązań ekologicznie ma swoje plusy i minusy i dosyć mocno dyskutujemy.
Mhm. Mhm.
Na świecie nie ma dobrych rozwiązań. Będzie się zaczynał czas tarła leszcza i istnieje niebezpieczeństwo, że one będą wtedy bardziej intensywnie wpływać, ale widzimy jakby zjawisko, że ryby zaczynają tego zbiornika unikać, więc być może tutaj pewne rzeczy się natura ureguluje, ale lęk, co będzie dalej z Odrą, jest bardzo duży.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moja teza jest taka, że to trochę tak jak kiedyś z barszczem Sosnkowskiego, że mamy agresywny gatunek, który się wchodzi i zmienia ekosystem i że to może być rzecz jak gdyby nie do wygrania, tak?
Mhm. Zostanie mimo wszystko. Mhm.
To znaczy, że tutaj, no bo na pewno nie ma możliwości stosowania żadnego preparatu, żeby ratować główny nurt Odry.
Mhm.
Z tym, że jeszcze raz podkreślę, na Dolnym Śląsku nie było ryb w głównym nurcie.
Tak.
One się później zaczęły w tym głównym nurcie w Lubuskim, gdzie Odra znacząco spowalnia. Jednym z czynników, który na pewno jest bardzo istotny, to nawet nie jest temperatura, tylko nasłonecznienie, które przyspiesza jakieś procesy fotosyntezy i w efekcie też jest tym czynnikiem, który wyzwala toksyny.
Mhm. Mhm.
No jeżeli mamy...
I mamy, to już chcę wyraźnie powiedzieć, bo oczywiście mieliśmy jakieś wątpliwości, właściwie już stuprocentową pewność, że śmierć ryb w Czernicy to jest ta toksyna od złotych alg.
No a co z tymi pozwoleniami wodnoprawnymi? Czy te kwestie zostały zmienione? Bo eksperci, specjaliści, ekolodzy bardzo dużo mówią o zmianach prawnych, że mimo jakby ta sytuacja się zadziała, trzeba naprawić Odrę, trzeba dać jej się samej naprawić, trzeba to kontrolować, ale jednocześnie trzeba działać na poziomie prawnym i zweryfikować to, co zostało wprowadzone kilkanaście lat temu.
Tylko nie, no dobrze, to znaczy to nie jest moja, mi nie podlegają polskie wody, to jest osobna administracja rządowa. Natomiast oczywiście mam wiedzę, tak? To znaczy na całym odcinku na całym odcinku Odry zostało zaczopowanych 128 nielegalnych zrzutów. Nielegalne też trzeba podzielić na dwa rodzaje, to znaczy nie wiadomo, od kogo był ten nielegalny zrzut, tak?
Lub nie wiadomo co?
Nie, to zazwyczaj takie komunalne rzeczy.
Wiadomo jednak.
Natomiast w niektórych udało się stwierdzić tych, którzy łamali prawo i tam to podlega pod wykroczenia i zostały uruchomione wszelkie procedury. Będzie najprawdopodobniej na najbliższym wtorkowym posiedzeniu Rady Ministrów taki projekt, który najprawdopodobniej będzie zaostrzał kary za nielegalne zrzuty, bo to też bym powiedział być może zachęca także nie tylko do nielegalności w sensie, że nielegalny jest zrzut, ale także do przekraczania norm, bo tu też takie zjawisko się ma miejsce. Natomiast no, ja bym powiedział, to jest takie mityczne mówienie, a zmieńmy wszystkie wodnoprawne pozwolenia.
Nie wszystkie, ale zweryfikować na pewno je.
Nie, one zostały zweryfikowane, tylko podzielmy, tak? Mamy duży przemysł wydobywczy. Nie wiem, ale informacje, które otrzymuję od wojewody śląskiego, że bardziej te zasolone wody są z kopalń już zamkniętych niż z tych, które w tej chwili produkują. To znaczy, że te najbardziej zostały jak gdyby zamknięte, ale ten proces, zanim tam zostanie wszystko doprowadzone do porządku, wymaga jeszcze odprowadzania wód, żeby to się nie zalało. I to nie jest tak, że można to skręcić, zatrzymać i tak dalej. No to jest rzecz, którą trzeba rozpisać na wiele lat. Można oczywiście w przypadku wydobycia węgla mówić o jakimś elemencie związanym z odsolaniem. To są drogie instalacje, ale one by się przekładały na cenę węgla, więc to też trzeba patrzeć w kategoriach wojny braku surowców energetycznych, no, patrzeć całościowo. Być może trochę łatwiejsza sytuacja jest w przypadku KGHM-u, no bo jednak cena miedzi jest stosunkowo wysoka, więc być może to wpisanie też kosztów związanych z odsalaniem i jest bardziej opłacalne ekonomicznie, ale też jest pewnym wysiłkiem. Swoją drogą tego typu działania KGHM oczywiście podjął, więc tutaj to trzeba oddać. Więc po pierwsze to jest ten wielki przemysł i to nie można tak skręcić, bo to proszę stanąć przed ludźmi i powiedzieć, tracicie pracę. W przypadku KGHM-u to będzie 100-200 tysięcy. To znaczy nieodprowadzanie oznacza po prostu zalanie kopalni i bezpośrednio.
No tak, ale wymuszenie na przykład na kopalniach zmiany systemu, no chociażby właśnie wprowadzenie odsalania.
Czego? Ocalanie. No tak, tylko że w przypadku, nie, no to akurat się dzieje w przypadku KGHM-u, w przypadku węgla jest bardziej skomplikowane, ponieważ mamy świadomość z jednej strony wymuszania przez Unię Europejską odejścia od węgla, po drugie pewnej tymczasowości ze względu na wojnę, konieczności utrzymania polskiej produkcji węgla i teraz inwestowanie na kilka lat w bardzo drogą instalację, podniesienie kosztów, bo to jest tak, że ocalanie jest procesem energochłonnym.
Mhm. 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 Mhm.
No, w którym miejscu to ma jak gdyby jeszcze sens
Mhm. Finansowy. Mhm.
finansowy. Druga rzecz to są zrzuty z oczyszczalni.
Mhm.
I być może przed nami będzie pewna weryfikacja i takie prace są wykonywane dotyczące norm zrzutów tego, co wodociągi kanalizacyjne spółki różnych gmin zrzucają do Odry. Taką wiedzę też mamy, tylko proszę zwrócić uwagę, nie możemy zatrzymać tych zrzutów, bo one są wynikiem funkcjonowania miasta i zainwestowanie w trochę inny sposób oczyszczania to są następne pieniądze, tak? To znaczy, i to też wieloletnie projekty i wydaje mi się, że to jest o tyle interesujące, że na pewno w najbliższych latach będzie konieczność wspomagania przez budżet państwa rozbudowy systemów kanalizacyjnych, między innymi we Wrocławiu, tak?
Mhm.
To znaczy ja mam świadomość, ja jestem dobrego zdania o wrocławskim MPWiK i to MPWiK też ma jak gdyby świadomość konieczności rozbudowy, dopełnienia pewnych norm i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także no, więc to też nie jest coś, znaczy ja rozumiem, że z perspektywy naszego życia jeden rok to jest bardzo dużo, natomiast jeżeli chodzi o pewne, no, tak, to znaczy często przygotowywanie jakiejś inwestycji, tak, to więcej, tak,
Mhm. No jeżeli popatrzymy na inwestycje, to jest to jednak jakiś fragment, prawda? Trwa więcej. Mhm, oczywiście.
a tutaj jest w niektórych rzeczach nawet bym powiedział zmiana pewnych paradygmatów związanych z tym, co można odprowadzać do rzeki, a co nie, tak, więc A też pytanie jest, czy my mamy mieć większe normy niż funkcjonują w Europie, tak?
Mhm. No to na pewno nie jest droga, do której chcielibyśmy dążyć.
Nie no, pewno możemy tak, tylko trzeba mieć świadomość, że to odbywa się kosztem naszych pieniędzy, tak? To znaczy rozumiem, że wszyscy chcemy mieć czystą Odrę, natomiast jeżeli powiem, że to będzie oznaczać w pana, pani podatkach obniżenie w ciągu najbliższych 5 lat o 10-15 tysięcy złotych, no to jest pytanie, no bo to musi być kosztem czego? A patrzymy też, że Polska w tej chwili nie ma wyjścia i my musimy kupować sprzęt wojskowy, bo jednak ta wojna na Ukrainie jest niebezpieczna i nadal nie wiemy, czy ona się zakończy w sposób korzystny dla polskiej racji stanu.
No tak, pieniądze na to myślę, że... Miejmy nadzieję, że tak. Zostańmy jeszcze na chwilę przy Odrze. Obecnie rozpoczął się maj, więc pogoda sprzyja temu, po prostu jest ładna, sprzyja temu, żeby nad tą Odrą między innymi czas spędzać, ale nie o tym. Pojawiają się pojedyncze na razie przypadki śniętych ryb i jakby zbliżają się te ciepłe miesiące, w których miejmy nadzieję, że deszcz jednak będzie się pojawiał, ale gdyby nie, to bardziej sucha pora, co może oznaczać niestety powtórkę z tej zeszłorocznej.
Tak, tak, oczywiście mamy tego świadomość i nie, no, na tą chwilę nie ma żadnej takiej odpowiedzi prostej w głównym nurcie.
I jak się przed tym zabezpieczyć, jakkolwiek? Bardziej kwestia tych działań, które Państwo mogą podjąć.
Nie no, zostały trochę skrócone część pozwoleń wodnoprawnych, ograniczonych. Jest zatrzymanie tego, co nie było nielegalne. Jest wdrożenie, będzie dalej wdrożane takie procedury, które w dłuższej perspektywie mają obniżyć zrzuty zgodne z prawem, ale jednak zrzuty różnych substancji do Odry. No, Odra była zatruwana przez przemysł przez 150 lat. I to nie jest proces do skręcenia.
To też nie wydarzyło się w ciągu poprzedniego roku czy dwóch.
I to jest tak, że na tym dnie jest bardzo dużo różnych rzeczy, pewno cała tablica Mendelejewa. Więc trzeba tutaj podchodzić z daleko idącą ostrożnością w każdym elemencie, łącznie z pogłębianiem i tak dalej, i tak dalej. W świecie nie ma na tą algę w tej chwili żadnego patentu, który by jak pstryczek elektryczek zadziałał, że wprowadzamy jakąś substancję. Zresztą nigdy na płynącej wodzie no nie da się, można w stawie coś wytruć, tak?
No tak, to jest żywy organizm, zupełnie inaczej funkcjonuje.
Więc tutaj jest zupełnie inna sytuacja, więc no patrzymy z niepokojem, no próbujemy minimalizować.
Nie ma de facto jakiegoś prostego systemu, żeby pozwalać to zbierać tą algę na przykład na jakichś filtrach czy coś, no bo na płynącej rzece to nie wyjdzie. Natomiast no, być może będziemy jakieś półeksperymenty przeprowadzać na przykład na zbiorniku w Czernicy, ale to każda taka ingerencja przeciwko algom jest też ingerencją, tak, więc tak, że to nie ma nic takiego prostego.
Nie tylko przeciwko nim, tak? To warto o tym pamiętać. Mhm.
No, mi jest w tej chwili najbliżej do tezy, że niestety przywleczono coś bardzo inwazyjnego.
Mhm.
Wydaje mi się, że prędzej czy później to się pojawi na innych rzekach.
Mhm.
To mogą i ptaki przenieść, i barki, i tak dalej.
Mhm.
I tam, gdzie nawet tego na razie nie ma, no to też metoda, żeby się przeciw temu,
Nie bardzo jest się jak zabezpieczyć nawet, prawda?
no można tak, to myć barki przed zmianą rzeki, jakieś tego typu rzeczy, no ale to skuteczność tego w dłuższej perspektywie jest stosunkowo nieduża.
Mhm. Mhm, mhm. Sytuację będziemy obserwować tymczasem. Tyle na dziś. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.